Cichu.
Siema, niezłe chrupy.
Siema.
Halo? Praży?
Kiedy chrupy są niezłe.
Chyba praży.
Praży?
To jest.
Kolejny odcinek. Aha, bo mnie nie widać, tak?
Nie no, widać cię, dobrze jest.
A ja nie wiem gdzieś. No bo tu wcześniej stałem.
Ale nie widać? Widać nas?
No w takim, na tym schodku tak, ale rzepa nie widać trochę.
Bo jest, bo jest na nie na tym schodku co trzeba.
No bo to rzepa.
Jest dwa schodki wyżej.
No przecież tu trzeba i za tą.
Teraz widać.
Siema!
To się siema.
Dzisiaj jest odcinek specjalny z okazji świąt, będziemy jeść ryby.
Siema.
Tak. Czekaj, tak podejdę.
To świąteczna piosenka.
Mamy ryby.
Tak, świąteczna piosenka to jest ten.
Tym oto świątecznym akcentem.
To jest kamera.
Stajenki.
Mamy...
Dzisiaj punkowego,
Nie widać, czekaj.
Jak kurwa nie widać?
punkowej
Bo świeci słońce.
Kurde. Serio?
Świeci, no. Świeci słońce dwudziestej w grudniu.
Tym oto świątecznym akcentem chcę was powitać w tym odcinku świątecznym. Mamy pierwszy
Co ty robisz?
Widać.
No
grudniowy.
A, pokazujesz rybkę.
pokazuję. Łosoś. Jest łosoś.
Jest grudzień, więc...
No nie, po, niżej to pokaż.
Aha.
Jest grudzień.
Nie niżej aż tak.
Jest grudzień, więc święta tuż, tuż.
O, tu tak.
To jest
Trzeba, trzeba spróbować.
Jest łosoś Auchan.
Oczywiście zakupy zrobione w naszym ulubionym sklepie Auchan.
Sum czterdzieści jeden.
Sum po japońsku.
Sponsoruje Auchan.
Sum czterdzieści jeden.
Szproty w chili.
King Oscar.
King Oscar to premium.
I jeszcze to.
No.
Makrela w sosie ha jalapeno.
Grapal.
Nie widać.
Jaram,
Ja...
Ja paleno, ja paleno,
Jarampeto.
Jalapeno.
ja paleno.
Albo ha...
Japareto.
A, jalapeno i jalapeno to inny smak. Pamiętajcie.
Jalapino, jalapino.
Japaelo.
Jalapeno, no.
Japaelo.
Jalapeno, jalapeno, wszystko inne.
Japaelo.
Teraz test.
Nie widać.
Wiem. Ale słychać. Też ważne.
I robimy turniej.
Oj! Prawie, prawie umarłem.
Tur, turniej, turniej trójek. Turniej.
Prawie.
Więc zjedzmy po prostu po kolei i zobaczymy, która będzie najlepsza, bo to nigdy nie ma sensu.
No.
Dobra, to zaczynamy od najlepszego, czyli łososia Auchan.
Może czekaj.
Co? Przybliżysz się?
No chyba zdejmuję to ze statywu.
Dobra, teraz już otworzę tą rybkę.
Bo to bez sensu.
Dawaj z ręki.
Ale nie przerywasz nagrywania.
Nie.
Dawaj z łapy.
Z łapy. Zgraby. Zgraby.
Z graby, no.
Zgraby. Ale jasne.
Dawaj z graby.
Zgraby.
To jest papier toaletowy?
O jest, no żeby się wytrzeć kubki, albo przynajmniej widelec.
Jest sheet tape. Sraj taś.
Kurde, kupiłem ręcznika papierowego.
Wytrzeć sobie język.
Ja pierdolę.
No to się wrócimy.
Czekaj, weź sobie jeszcze chleb, bułkę sobie weź.
Dobra, na razie tak chcę to otworzyć chyba, nie?
Żeby zobaczyć zapach.
Do smaku?
Uhuhu.
Oj!
Wow.
To czerwony.
Czerwony.
To jest krew tego łososia.
No pachnie jak pomidor.
No.
Pokaż.
To jest de...
No jak pachnie jak zwykły łosoś, co się pomidor?
Pachnie jak paprykarz.
No.
Dexter to musi zbadać.
Ma to sens, że pachnie.
Jak paprykarz.
Kot pa.
Ja nic nie czuję.
No kot, no.
To mój, bo czarny.
Mm.
To Dexter Morgan musi przebadać.
Dobra, biorę gryza.
Czy to jest na pewno pomidor.
Ja bym się bał, co to jest w ogóle.
To jest jakieś mięso z jakimś warzywem.
To jest łoś?
Tak.
To jest łoś? To jest z łosia?
Test łosia?
Łoś też ryba, jakby nie patrzeć.
Dobre.
Test łosia?
Pomarańczowe.
Nie, serio. Spoko jest bardzo.
Kurwa,
Teraz ja.
Fajne, słodki. Ja pomidor sobie wziąłem.
Teraz ja.
A łosoś taki delikatny.
A te ryby w pomidorach są dobre akurat.
No.
Takie czasem można zjeść. W sensie...
Daj Boże.
Nawet, nawet trzeba.
Nie, o Boga. Mmm. Łosoś fajny, jak paprykarz.
Dobre, nie?
No paprykarz jest pyszny.
Poprykasz, no, tylko bez ryżu.
Paprykarz bez ryżarz.
Paprykarz no nie jest pyszny. A Borstu nie je?
No zja.
Borstu nie lubi ryb?
Zjem.
Dobrze.
Dobry, jak na razie.
Ze wszystkich, które zjedliśmy do tej pory, ten jest najlepszy.
No, bo nie ma konkurencji.
<laughs>
Test łosia.
Łoś w sosie. Łoś w sosie. Łososie, łoś w sosie.
Mam krew w ustach. No. Wezmę sobie bagiety trochę. Dobra.
Po to jest bagieta, żeby brać.
Wrażę.
Jebać bagiety chciałem zapowiedzieć tak swoją
Kurde, taka
Dobra.
drogą.
A ocena jakaś ten, czy to ranking?
jedna bagieta na cztery.
Zaskoczyło mnie.
Bo to jest ranking.
Ranking, ale zaskoczyło mnie.
Ale na razie jest na jedna pierwsza.
Na razie.
Pozytywnie, bardzo pozytywnie.
No szczerze, ja się spodziewałem gówna.
No.
Ja też.
A nawet, nawet, że czuć rybkę. Znaczy rybkę, bardziej czuć pomidora w sumie niż rybkę, ale dobra.
Teraz chyba gwóźdź programu,
Bagietka świeża, no.
No, w sumie, w sumie jeszcze nie jadłem.
bo nikt nie jadł nas suma.
Po japońsku.
No, tak.
Sraj taśma. Shit tape.
Ryba, ulubiona ryba matematyka?
Tak jest. Suma. <laughs>
Suma to jest, no. Dobra, tu trochę zostanie, ale nie mamy tego wytrzymać. Przydałaby się woda bieżąca. Trochę ciężko.
Mm.
Tam jest, za drzwiami, ale nas nie wpuszcza.
Pomimo tego, że to nasze osiedle. Moim zdaniem to jest trochę niesprawiedliwe, ale...
Mm.
Uhuhu.
To japońskie jest.
Tu jakiś ogórek jest.
Kurde.
Leży ogóras.
Co za ogór? Ogór Rick.
No właśnie, obrwi.
Jak to pachnie?
Morty, zmieniłem się w ogórka kiszonego.
No, tak samo prawie. Albo
No, czuć też zalewę głównie, ale jest trochę, trochę inny zapach zalewy jest.
No, daj zobacz.
taki mniejszy, mniej intensywny bym powiedział.
No, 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 no.
O, to jest takie mięsne bardziej, bym powiedział.
Mniej chemii. Trochę czuć, trochę czuć rybkę, no. Trochę bardziej czuć rybkę.
Tego ogórka to też trzeba wziąć tak jakby.
To czuć bardziej, nie wiem.
No, ukrój se. A to taki pasztet.
No, taki trochę.
Zmielony z jakimś, z, razem z budą. Razem, <laughs> ten, sum z, z, zmielony razem z rafą koralową.
Nic nie mów. Nic nie mów i każdy, każdy będzie miał
Daj Boże.
swoje zdanie. Żeby było rzetelnie.
Mhm.
Okej, już coś wiem.
Nikt nie może się sugerować swoją opinią.
Już coś wiem.
Co wiesz?
Wiem, że nic nie wiem. Tak mówił jakiś filozof.
Zaraz powiem.
Tak.
Ciechan.
Tak mówił Ciechan.
Ciechanos.
Wiem, że nic nie widzę. <laughs>
Tak jest.
No.
Ciechanes, tak jak Sokrates.
Ciechanes. Ciechanes. Wezmę sobie.
No ale jeszcze nie wziął, no to co mam, bo nagrywać jak trzecia osoba.
Jak bierze.
Bo nie widzę.
No nie wiem.
Trzecia osoba już wyciąga z tej samej puszki rybę.
Ale nie, bo nie widzi, bo jest ciemno. Bo nie świeci, nie praży.
Muszę się przygotować. Oj, na najgorsze.
Ojej.
Shit, żeby się nie ujebała.
Muszę się przygotować na najgorsze.
Nie no. Ta długa chyba jest.
Nie, nie.
Ale pachnie nie najgorzej.
Mało pachnie.
Ten bardziej pachnie. Ten za ucho, no.
No.
No kurde.
Sum trochę mniej pachnie.
A jaka konsystencja suma?
No to jest taki pasztet w sumie z tego suma, tak szczerze.
Taki suchszy jakby według mnie.
No, no ale to jak ten.
Su zdecydowanie suchszy. Bardziej suchy. No ale to pewnie kwestia ryby.
No pewnie tak.
Albo...
Ale wydaje mi się, że on jest z czymś, że to nie jest jakby sama ryba zmieniona, tylko tam jest jakiś pewnie jakiś grain albo
Myślę, że na pewno.
Coś musi
coś.
Poczytaj.
być, no.
Składniki. pięćdziesiąt procent sum.
Haha.
Sos pomidorowy, woda, so koncentrat,
Taka mielonka, no.
No taka mielona.
skrobia, substancje guma, guma ksantanowa, guma guar, aromat papryki naturalny, czerwona marynowana,
Oj, to dobre.
Nie wiem, no.
sól, ocet, ogórki, plastry spirytusowy, soja, seler, gluten.
Jeśli mam być szczery, tak mi bardziej to smakowało.
No mi też.
Może zawierać soję, seler i gluten.
No, jeśli mam być
Mi też.
Ja też, ja bym powiedział, że ten,
szczery, to, to jest lepsze.
Może pomi może
że łosoś jest lepszy, ale to,
Łosoś jest na razie lepszy.
pomidory...
to chyba, wydaje mi się, że po prostu udowadnia wyższość, udowadnia wyższość łososia nad sumem.
To jest takie bardziej paprykowe.
Może pomidory zamaskowały smak trochę.
Ale też zalewa mi bardziej smakuje, bo to takie bardziej paprykowe.
No tak, no.
Ja nie jestem fanem papryki, a tu jest bardziej pomidorowe.
Jest rzadsza jest ta zalewa też.
To prawda. Jest też rzadszy, no.
Tu jest gęstsze. Może pomidory zamaskowały smak łososia, ale też mi się wydaje, że konsystencja jest
Jest mniej częsta.
Teraz, yy, teraz szproty w sosie pomidorowym chili.
lepsza.
A to król Oskar.
To wszystkie takie smakowe.
Tak. Uj.
Wow.
Było shit.
Trochę chyba się ulała.
Trochę się ulało, no.
Dobra, kot zje.
Gdzie?
No tutaj też czuć już. Tak, jak się z daleka już czuć.
Mm, ale... Mm, powiedziałem, że pachnie lepiej. Najlepiej z tych trzech.
Ja czy smakuje?
No. A to jest
Zobaczymy, jak
To prawda.
co?
smakuje. Ale pachnie jak na razie najlepiej.
Nie makrela. To jest, to jest szprot?
Tak. To taką macie po jednej, nie?
No szprot i makrela. Myślę, że szprot i makrela będzie, będzie dobre.
Po całej rybce.
Mhm. Jest parę takich to.
Dobra, zobaczymy. Poka mi tego szpro... Kurwa, rozjebał się.
Oceniamy samą rybę, czy zalewę, czy łącznie w sumie?
Nie no, cały produkt chyba, nie?
Tak.
Chyba produkt ogólnie.
Nie wiem, po co dmucham.
Bo się zastanawiam właśnie.
Ogólnie. Bo
Gorące chyba.
No.
każdy ma swoje gusta.
Twarzy.
Okej.
Już coś wiesz?
Już coś wiem, już coś wiem.
Każdy ma swoje gusta co do ryb też, no nie? Żeby nie było, że jakaś ryba...
Ale... Jak się... Trzymaj.
Ktoś woli rybę jakąś, a...
Ja nie wiem, czy te ryby mają... Aż tak się różnią smakiem w sensie. Bardziej to zalewę czuć niż wszystkich. O.
Może to już coś wziął.
Już coś wiem.
No powiem tak. Dobre.
Dobra, no.
Mhm.
Lepsze niż to.
No lepsze niż to na pewno.
Ja bym powiedział, że szprot jest na razie top jeden.
No, w sumie, no możliwe, ale muszę porównać, ale...
Może to być kontrowersyjna opinia, ale ja bym powiedział, że szprot na razie wygrywa.
Możemy pomyśleć, ja bym dał remis. Ja bym dał remis.
No, ja bym pomyślał.
Ja bym dał remis.
No to powiedzmy na razie, że remis.
Ja bym, ja bym się wstrzymał jeszcze z werdyktem, bo żeby...
No bo ten łosoś też fajny, ale łosoś...
Tu jest zalewa lepsza.
O, remis. Tu jest remis.
Ja się...
A tu jest na pewno na końcu na razie.
No. No tak.
Jest, te dwa są na razie w finale.
Te się... No, no tak. Te, te dwa walczą o, o podium na pewno.
Walczą o koronę.
Znaczy o podium w sumie nie, bo w sumie podium już
O, króla strzelców.
Uj.
mają.
O koronę ryb.
Mm.
Czy nie mają w sumie, mo może makrela.
No mają. No co? No makrela. Nie no, na pewno to już są na podium. Co by się stało? No to na pewno raczej.
No to tak.
Chociaż...
Zobaczymy. To jest z Jarampeto.
To nie jest zielona.
Oj, to może być dobra. Taka nietypowa.
No tak samo pachnie.
Czuć Jarampeto?
Nie.
No, czuć.
Nie wiem, że mam katar.
Czuć takie... Czuć, czuć taki...
Ja nie czuję tego japę. Może trochę, ale nie wiem czy...
No, ja też nie.
Taki, nie, czuć inny zapach, taki...
No inaczej pachnie, ale wszystkie inaczej pachną.
Też taki pasztetowy.
Oj, to może być wybitne.
Coś bagietka nie cieszy się popularnością.
Jak nie? Za każdym razem bierzemy.
Nie jest.
Tak?
Aha.
Ja
No tak.
A
Ma
mam cały czas.
to ja, to ja skupiony na robocie.
przegrychę.
No. Bagietka bardzo świeża.
Gruby, gruby.
Czekaj, za chwilkę.
Dawaj, teraz ty.
Dobra, teraz ja, teraz ja. Fast attack.
Bomba klat. Trochę się wylało. Ktoś pomyśli, że to krew.
Rybki. Daj Boże. To sos pomidorowy.
Okej. Już coś wiem.
Oj, oj, oj.
O!
Fuck!
Jak zwykle.
Trzeba przemyć.
Trzeba wyczyścić.
Trzeba przelać osi.
O!
Jak zwykle po prostu, jak zwykle.
Oh shit. Jest shit. Na sam koniec, przed ostatnim, nie?
Na ślinę trzeba to umyć.
To my.
Dobra.
Trzeba, trzeba zrobić ucięcie, żeby niby umył.
Tu czysto jest. Tak.
Żeby nie było, że jest z podłogi.
Ciecham wklei.
Ja wklei, że myję pod wodą. Ła.
Przecież to ja będę montował.
<laughs> No wiem.
No to ty wkleisz.
Ciecham wklei.
No, to zobaczymy, kto szybciej zmontuje który odcinek. Bo gruby ma...
Przecież ja wracam do domu, ja to montuję.
Kurwa, <laughs> chyba wygrasz.
O, się wycwanił.
Ja miałem obstałem, że ja przegram, szczerze.
Bo gruby ma z września, jak byliśmy na tym.
<laughs> To ja już przegrałem.
Co pojechaliśmy o szóstej rano na to, na ten tor.
Na giełdę.
No, to ma odcinek z tego do zmontowania. Ciechan ma coś.
Tylko że z tym odcinkiem jest też taki problem, że tam się kurwa nic nie dzieje.
A Ciechan ma krzesło. No już prawda.
Oj tak, no już coś wiem.
Ale intro fajne.
Mam swoje zdanie na temat tej ryby.
Tak, tak.
Ja nie wiem, czy nie... Kurwa, nie wiem, czy nie najlepsza, szczerze.
Ta jest najlepsza. Makrela.
No.
Ma makrela to wygrała. Na mnie wygrała, bo ten sosik jest intensywny, bardzo smaczny.
Ja nie czuję, że jakoś mocno jalapeno. Moim zdaniem nawet najostrzejsza była ta.
Nie, nie czuć.
Może była najostrzejsza.
No, może tak być, szczerze. Ale żadna nie była jakaś pikantna.
Nie wiem czy...
No nie, no bez przesady, nie, ale...
Takie...
Muszę tego łososia porównać z tym jeszcze.
No to dawaj. Trochę zostało.
Żeby zobaczyć.
No, trzeba to ojebać.
No.
A, to się zje.
No nie zmarnujesz.
Białeczko.
No nie no, jak? Takie pyszne.
Mm.
Kwasy omega trzy jakieś.
Ja jestem najbardziej zaskoczony tą, tym łososiem zoszą.
No, szczerze? W chuj pozytywnie.
No.
To już jest straszne gówno.
Na plus na pewno.
No, myślałem, że kurwa będzie nie czuć w ogóle.
A może przez to, że wzięliśmy w tym, pomidorowym, nie?
No bardziej czuć, w sumie jakby nie patrzeć, bardziej czuć zalewę niż rybę.
Ale konsystencja jest fajna.
Ale konsystencja jest spoko, no łosoś taki. Łosoś zalany zalewą. Z zalewu. O nie, łosoś z zalewu zalany zalewą.
O, ho, ho, ho. No tak, ten kot tu sobie biega.
Łososie nie żyją chyba w zalewach, ale...
No tą mandarynkę ci zjadł, albo tego łososia. Gdzie on jest? A tam, za tym. To nie czuje te ryby i tu przychodzi.
Hmm. Łosoś chyba lepszy niż to.
Dajcie mu trochę. No jak, no w sosie?
No w sumie trzeba wytrzeć, mamy papier.
Co, rybę będziesz tarł?
Tak.
No łosoś chyba...
Zostanie mu papier na tej rybie.
No drugi kot!
Dwa są?
Tu jest jeden i drugi jest chyba za krzakiem, nie? Tu patrz.
Ojo, o, tu,
Kurde.
Ale ładny, a mały.
o, ty, co ty robisz?
Ircum.
Chodź, kociu.
Ty, tam jest więcej kotów. A nie, czy to jest jeden?
To?
Chodź, kocie.
No pojebało się chyba. Tu jakieś ok okociło się coś?
Chodź.
Ej, no nie. Jest tam... Tam, tam jest jeszcze dalej jeden, no.
Fuck. Bierzemy je?
No, już spierdolił.
Bierzemy je.
Zimno jest, nie mogę fokusa złapać.
Tam był drugi jeszcze. Tam był drugi jeszcze kot.
No w te szczyny łazi.
Obszczany.
Bierzemy je.
A gdzie, no ale gdzie, no już spierdolił.
Adoptujemy.
No i co z nim zrobisz?
Do mieszkania.
Ale uczta. I co teraz?
Wezmę go do domu i będę go karmił.
Do mieszkania.
No, nie wiem, werdykt.
Co powiecie?
Nie wiem, no dla mnie te trzy, no, no są...
Są takie same. Znaczy tak samo dobre.
Nie, ten jest, ten jest najlepszy. Najlepszy sosik mam. Najsmaczniejszy jest.
No ja jeszcze spróbuję jeszcze raz te trzy, bo, bo tutaj na pewno wiemy, że to jest na
No.
To wiemy, że nie wygrało.
końcu, ale...
Makre, ten z makreli najlepsze gral. Bo mają, najsmaczniejszy jest ten sos. I w smaku jest najsmaczniejszy.
Ty, a masz paragon?
Nie.
Nie ma cen.
No to byśmy...
Kurwa.
Ale wiadomo, znaczy wiemy, które jest najtańsze, to na pewno.
Kurwa. No wiemy, która jest najdroższa.
Chociaż w sumie niekoniecznie, chociaż niekoniecznie, bo to jest też łosoś, więc łosoś nie jest.
Sum jest chyba najdroższy.
I najgorsza chyba.
Tak?
Czy Gral?
Sum?
Wszystkie mniej niż dziesięć kosztowały.
A nie ten doktor mister King coś tam? King Patrick?
Dwie były po osiem.
King Oscar?
King Oscar? King Patrick? Mhm, już coś wiem, już coś wiem.
Co wiesz, Błażejku?
Nie no, szczerze?
Decyzja.
Moim zdaniem to nie jest najlepsze. My tu za bardzo taka ciągutka wychodzi z tej ryby.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Suma?
No, taka.
Jest suma z makreli.
Najgorzej mi się to mieli w buzi.
No bo to sum, to inna ryba.
No.
Trzeba spróbować.
Moim zdaniem.
Nie makrela?
Najgorsze jest pod względem takiej konsystencji. Bardziej się tak ciągnie w buzi. Bo te się tak rozpływają, a tamta się tak... Bo te zalewy to moim zdaniem są wszystkie takie same.
Za miękkie są?
Z pomidora kurwa zrobili.
Ale flicker przez te le LEDowe lampy. To za mocne, żeby z tym walczyć.
Łososia?
Nie wiem.
No jeszcze czekaj.
Już coś wiem.
Porównam tego jeszcze. Tego łososia próbowałem, ale... Co jeszcze czekaj?
Czyli w sumie sum... Sum w sumie taki trochę... Taki sobie, taki sumie. W sumie.
W sumie taki w sumie.
Ja bym powiedział tak.
Łosoś jest...
Wygrywa ten. To jest makrela, nie?
Ten, czyli który?
No, makrela myślę, że...
Nie wiem, co to jest.
Gral.
Makrela, no. Gral.
Makrela Gral wygrywa. Na drugim miejscu doktor mister King Oscar i na, na trzecim.
O kurde.
Ale w sumie nie wiem, czy ten łosoś nie jest lepszy od...
Ja bym dał łosoś na drugiego, bo lepsza konsystencja.
Nie, szczerze, no łosoś chyba na drugiego. Łosoś jest fajny. Łososia trudno spierdolić.
Hmm.
Ja...
Ponieważ to łosoś. A łosoś jest zawsze dobry.
Ja pcham... Ja, ja pcham łososia for win. Serio? Później biorę tak jak stoją. Łosoś to, to i tamto.
To dużo inaczej od nas.
No.
No, to po polsku.
Morsu, chcesz?
Od ciebie zależy wszystko.
Tak, kamera.
Ja uważam, że makrela jeden, pierwsze miejsce.
Ja też uważam, że makrela top jeden, no.
Drugie łosoś.
Dorobisz taką tabelkę i napiszesz wyniki nasze.
No to ja się z my się z młodym zgadzamy.
Makrela ma sos, dobry sos, lepszy sos, smaczniejszy.
Co zrobić?
Nie wiem, bo się
No to prawda.
Nie patrząc na konsystencję.
fokus zepsuł.
No smaku też jest lepsza.
Ale mi w ogóle, mi w ogóle makrela bardziej smakuje od tego, co tu jest.
No. Mhm. Mi też.
Co to jest drugie.
Mi
No, trzymasz za ten, za to
No my ryby tak samo smakują.
No makrela jest lepsza od
Aha.
trzymasz, dlatego za to nie
szprotu, po prostu jako ryba.
ma jest lepsza, lepszy smak.
ten, bo to jest manual focus.
Co on
So, sosiwo.
Sos jest lepszy, a tu łosoś ma lepszą konsystencję niż ta,
I teraz po prostu trzymać.
Okej.
I operować.
a sos jest podobny. W sensie no lepszy. No, nie wiem czy
Jest samo się.
Nie, ja bym powiedział, że sos jest lepszy w tym od łososia, ale
lepszy, czy nie.
A nie przekręciłem czegoś?
łosoś, łosoś ogólnie jest lepszy.
Co?
Bo tu coś...
No przekręciłeś właśnie ten.
Ogólnie jest lepszy. No konsystencję też ma
Tak.
To właśnie.
lepszą, lepiej się je.
No i to jest łosoś.
Tego nie przekręcaj.
No wiem, bo tak jest.
No i więc tak, makrela,
Dobra, już G.
Makrela, łosoś,
makrela pierwsza, łosoś druga.
Dobra, idź, degustuj.
szprot i na końcu sum.
Dobra, idzie.
Czyli my się, my się z, my z młodym doszliśmy do
Dobry.
Dobry.
konsensusu.
Dobry. Dobry. Dzisiaj testujemy.
No nas jest zgodność.
Ja nawet nie wiem, które jest które, więc nie mówcie mi. Ja po prostu powiem, które jest które.
Blind test. On ma blind testa, no.
Które jest lepsze, no?
Które jest lepsze. Pierwsza.
Się wysłanie. Jaka reakcja?
Żadna.
Które miejsce?
No na razie pierwsza.
Nie ma konkurencji.
Będzie pierwsze, jeszcze trzeba po prostu skosztować sosiku z bagieteczką.
Mm.
To bardziej dogłębna analiza niż my to
Po koleżeńsku.
No.
tak se wpierdoliliśmy.
Tutaj po koleżeńsku.
Książulo Silnica Kielce.
Profesjonalnie, to do smaku.
To jest.
Tutaj to do smaku.
To jest smak.
Książulo i wujek pokłócili się.
To zdecydowanie lepsze od tego. Moim
No.
No.
zdaniem.
Maszyn też.
To się wszyscy zgadzają.
Prawda.
Więcej smaku. Ta ryba jakaś taka niewypłukana jest jak tamta poprzednia. To czy tak bardziej smakuje jak taki śledź po cygańsku.
No to nie jest śledź, no wszyscy.
No.
Czyli dobre.
Nie no, gdzie do śledzia to?
Ale dobrze.
Gdzie to, a gdzie śledź?
No, śledź.
No.
To na razie bardzo dobre, moim zdaniem.
Właśnie, że śledzia nie wzięliśmy.
Nie wzięliśmy śledź.
Uuu, to jeszcze trzeba będzie drugą edycję zrobić.
To na ten, na Wigilię recenzja samych śledzi.
Konsystencja jeszcze taka przyjemniejsza.
No. Ranking wszystkich śledzi.
Mokrzejsza, taka nie taka su suchotnik taki. Co to jest?
To nie jest głupie, no.
Są sz szproty chyba to są. Chyba.
No, bo one były takie, że jedna rybka po prostu.
Nie, my nic nie mówimy. Co to jest?
Napiszę sobie notatkę.
Dobrze.
O. No tak.
To trzeba zrobić.
Trzeba.
Morzem daje bardzo.
Warszawa.
I ten sos taki jakby... Taki, że tak powiem, mało, mało y, złożoności smakowej posiada.
Można.
Czuć tylko jeden smak po prostu, a tu kwasowość, słodycz, tutaj warzywniak, a tutaj smakuje jak taki kurwa chujowy ketchup, szczerze.
Mm. Prawda.
<laughs> Ryba z ketchupem.
No. Tam masz po prostu tyle smaków ci się łączy w jedną całość. Jakbyś poszedł do Chińczyka i zamówił jakieś...
Kurczaka po chińsku.
Jakieś, kurde, wiesz.
Widziałeś jakiegoś dzisiaj gotowałem kurczaka?
Ty?
No.
Nie widziałem.
To pokażę ci.
Poka, no.
To... Nie wiem, muszę jeszcze raz spróbować tamtego i ocenię, które jest gdzie.
Kurde, dobry. Ładnie to wygląda.
Okej, okej.
Zjadłem taki już tydzień temu. Z sezamem?
Zajebisty Jeszcze twój z sezamem, no.
Wow.
W sosie sojowym i, i kurczaczek z warzywkami, z marcheweczką.
Zajawka.
Teraz to.
To taki miękki?
Przepisu Ania gotuje.
Czyli chyba łosoś tak...
O.
<clears throat> Pozdrawiam, Ania gotuje.
Fajnie. Zgotowałeś, kurde.
To jest.
Kurcze pieczone.
Kurcze pieczone, no było. Chociaż nie pieczone, tylko smażone, ale kurcze.
Smażone. Smażone, duszone, pieczone.
To jest.
Nawet niezły ten łosoś. Na pewno jak za tą cenę myślę, że nikt by się nie przypieprzał do niego. Chyba że ktoś ryb nie lubi, ale tak, tak to by wtedy nie kupił takiego czegoś.
No.
<laughs> No tak.
Ale tacy ludzie, którzy lubią ryby tak jak my, myślę, że takim łososiem by nie pogardzili.
Prawda.
Łosoś szczerze goat ryb, jeśli chodzi o ryby.
No, ja, ja wrócę do kupowania sobie ryb.
Muszę zdecydować teraz pomiędzy przedostatnim a ostatnim miejscem, bo moim zdaniem to jest na miejscu pierwszym, bezapelacyjnie.
Dawno. Mm.
Okej.
Bez dwóch zdań.
Czyli mamy zgodność.
Mm.
No jest zgodność, jest no nie
Jest zgodny.
Bezapelacyjnie.
całkowita, ale jest trzy na
Które
To jest tak.
jeden.
ostatnie?
trzy do jednego. Nie no, to co do ostatniego to jest cztery na cztery chyba zgodność.
Nie no.
No, które ostatnie właśnie muszę przetestować jeszcze raz, bo nie wiem.
Nie, właśnie się zastanawiam teraz.
Zobaczmy.
Nie wiem, które jest chujowsze.
A to wydaje mi się, że to jest wina suma po prostu. Że po prostu sum jest trochę gorszy.
Czyli mówi, że łosoś drugi?
Czy to sum też nie jest zły, no taka rybka, ale...
Łosoś drugi moim zdaniem, no.
Łosoś drugi.
No. Tu jest zgodność na razie.
No to tak. Jeszcze sprawdzę dwa ostatnie.
Sum na ostatnim, według
O,
To
mnie, czyli
no to trzech.
zgodność.
Zgodność.
wymieniam.
Zgodność, trzy osoby zgodność.
Trzech.
Największa gwiazda zawiodła.
Numer jeden, numer jeden, numer dwa, czyli łosoś, numer trzy oraz numer cztery.
No właśnie, po japońsku.
To teraz się tu wyświetlą na... Wyświetlą się wyniki na obrazku. O fuck.
What the shit.
Na mojej mordzie. Tu teraz macie wyniki.
A które wygrało?
No w sumie to...
Makrela.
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 Bo trzy razy pierwsze miejsce.
Makrelka wygrała. No no tak.
Ta, trzy razy pierwsze miejsce. U mnie dałem na trzecie.
Czyli trzy...
Czyli makrela.
dziesięć punktów powiedzmy makrela.
Mhm. Mhm.
To jest sum na
Zero punktów.
No to to zero.
ostatnim.
No łosoś chyba drugi był.
Łosoś, łosoś dwa, cztery, sześć.
U mnie, u mnie był na pierwszym miejscu,
U niego był pierwszy, u nas był drugi.
dziewięć punktów łosoś.
a łosoś był po drugim za każdym razem.
To dziewięć punktów łosoś.
No.
Bo dwa punkty, dwa punkty, dwa punkty i trzy u ciebie.
Mhm.
Czyli dziesięć makrela, dziewięć łosoś, ledwo co? Makrela wygrała.
Ja jestem zawiedziony tym y, King Oscarem, bo on był drogi, on był, no nie wiem, czy nie był drogi w sumie, pięć złotych kosztował.
Ale no to jest taka chyba bardziej marka premium.
Nie, tak, dobrze oceniłem moim zdaniem.
Czyli na Wigilię szkolną jakby ktoś chciał kupować, to chyba makrele, no nie?
Grala.
Grale.
Makrele.
Makrele, no makrelkę z
Na Wigilię szkolną
Makrele.
Grala sobie kupcie i będziecie, będziecie największym y, Sigmą, Rizzlerem, Rizzlerem w klasie będziecie.
zdecydowanie makre, makrele. Największe powodzenie ma.
Tak. Dostaniecie, nie wiem, piątki ze wszystkiego.
I tyle?
Rizzler.
No, na, na pierwsze półrocze.
No chyba. A co ma być więcej? No chyba nie. Możemy kończyć.
Rizzler.
Czym tu się kończy?
Tyle?
Czerwonym?
No.
To już koniec?
No a co ma być jeszcze? Coś chcesz powiedzieć? Jakieś orędzie do narodu?
<laughs> Nie.
No to koniec.
Ja nie.
Dobranoc.
Ja nie w sumie.
Dobranoc.